Witam was bardzo serdecznie w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam moją kolekcję medali sportowych. Jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z nietypowym odcinkiem na moim kanale. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym nietypowym odcinku, pokażę wam moją kolekcję medali sportowych, także zapraszam was do oglądania. Pierwszym medalem jest to medal z gimnazjum i prezentuje się on o tak o. Tak z przodu, a z tyłu ma napisane trzecie międzyszkolne zawody sportowe atletyka dla każdego Białystok 2017. No i ten medal, nie wiem za co wygrałem, serio, nie pamiętam. Albo to był za skok, nie za skok w dal. To był chyba medal za... Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. To był chyba medal za rzut piłką lekarską do... No wiecie, do tyłu. Kolejnym moim złotym medalem jest to medal za skok w dal. Też z tej samej szkoły, tylko że to jest o rok później, czyli prezentuje się on właśnie tak. Kiedyś nagrywałem wam film odnośnie tych medali i za jakie zawody i w ogóle, ale postanowiłem sobie, że nagram go jeszcze raz, bo to było rok temu czy 2 lata temu, nie wiem, już nie pamiętam kiedy ja go nagrywałem, ale na pewno nagrywałem wam, bo pamiętam. <laughs> Także ten medal jest za skok w dal. Pamiętam, że wtedy skoczyłem ponad 90 metrów.
Nieźle. Kolejnym moim złotym medalem jest to medal za tenisa stołowego. I tyle no. <clears throat> Trzeci mikołajkowy integracyjny turniej tenisa stołowego Otwarte Serce, Zespół Szkół Gastronomicznych. Białystok, 2 grudnia 2017 roku. Tak jest. A ten medal tak się prezentuje. Cały złoty. Pojechałem wtedy na zawody. To były pierwsze zawody w tenisie stołowym. No. Moje pierwsze. A tutaj jest medal za zajęcie drugiego miejsca w zawodach z piłki nożnej, które odbyły się w Gnieźnie. Jeszcze będzie osobny odcinek o tym, gdzie będę wam opowiadał, jak się rozgrywał mecze, kiedy i jak, także. A medal się prezentuje o tak o. Srebrny medal wywalczony. A z tyłu tak już się prezentuje. Zresztą tu jest napis, ale one się odbyły od 23 września do 25, czyli 3 pełne dni. <clears throat> No. <clears throat> I jestem z tego medalu bardzo zadowolony, bo chociaż byłem pierwszy raz na zawodach z piłki nożnej, także jak dla mnie byłem wtedy pod pełnym wrażeniem i byłem tak zmotywowany, ale do tego oglądania to będzie na osobny odcinek, więc co, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego nietypowego odcinka na moim kanale. Cześć!